Demo Street Fighter sześć jest już dostępne na P S cztery i P S pięć. W środę dwudziestego szóstego kwietnia będzie też na Steamie i na Xboxach Series. Natomiast jako że jestem niecierpliwym człowiekiem, nie chciało mi się czekać na wersję pecetową, to ściągnąłem wersję na PlayStation cztery, podstawowe. I tak, yy, gra miewa problemy troszeczkę na podstawowym P S cztery w trybie World Tour. Jeżeli nie wiecie, Street Fighter sześć ogólnie jest najbardziej ambitną odsłoną w historii serii, bez żadnego wątpienia, bez żadnych wątpliwości. I zaoferuje najwięcej kontentu dla pojedynczego gracza w historii serii, to właśnie jak powiedziałem przed chwilą. I World Tour jest taką jakby kampanią w Street Fighterze sześć. Tworzymy własną postać, swoją drogą kreator postaci w tej grze i to, co twórcy pozwalają nam robić z tymi postaciami, które potem są w cutscenkach nawet, to jest coś niesamowitego. Co ciekawe, tymi postaciami stworzonymi będzie można też grać online w takich casualowych meczach, w lobby, ale niestety online nie ma w demie, co jest, mam nadzieję, że włączą w przyszłym tygodniu, może jak będzie na wszystkich platformach online, here's hoping, prawda? Natomiast ten tryb World Tour jest taki, że tworzymy postać, twarzamy, tam trafiamy do Akademii Luka, no i potem trafiamy do huba takiego, czyli do miasta i będzie chyba kilka lokacji na całym świecie, no bo World Tour w końcu. I w każdym razie po tej lokacji otwartej, nie za dużej, ale poruszamy się normalnie po tej dzielnicy miasta i na przykład jak widzimy jakichś przechodniów, to możemy do nich podejść, wyzwać na pojedynek, levelujemy, zdobywamy jakieś tam punkty skilli i tak dalej. Bardzo ciekawy koncept. Tylko że na P S cztery właśnie podczas biegania nawet po tym mieście i podczas walk w tym mieście, jak sobie wyzywamy na pojedynek jakichś tam przechodniów, zauważyłem naprawdę spadki F P S-ów i to takie dosyć znaczące. Osobiście mi to jakoś strasznie nie przeszkadza, dlatego że pełną wersję Street Fighter sześć mam zamiar kupić na Steamie po prostu, ale no warto chyba ostrzec niektórych, że możecie uważać z preorderami w wersji na zwykłe P S cztery, albo przynajmniej ściągnijcie demo po prostu, bo nie wiem, może moja konsola jest jakaś dziw-, jakaś dziwna, ale naprawdę jeżeli rozważacie zakup Street Fightera sześć, szczególnie dla singla, prawda, bo tak jak powiedziałem, arcade tryb i jakby tryb versus arcade'a nie ma w demie, ale po prostu walki takie zwyczajne, jeden na jednego poza tym trybem kampanii działają bardzo dobrze, więc pewnie online też będzie działało spoko, jeżeli chodzi o F P S-y. Natomiast no, są dropy F P S-ów w World Tour, więc jeżeli ktoś chce kupować dla singla, czyli dla tej części Street Fightera właśnie tę grę, to pobierzcie demo i sprawdźcie sami, jak to działa u was. Może nie będzie wam tak przeszkadzało, no ale też graficznie jest gorzej niż widziałem na gameplayach z, z PlayStation pięć czy z P C-ta, bo no, na przykład podczas właśnie zwiedzania tego miasta widzimy ewidentnie tak chamsko doczytujące się tekstury i jakość tych tekstur też jest no czasem naprawdę brzydka, więc no widać, że to jest stara generacja konsol i rozumiem, dlaczego zdecydowano się wydać tę grę na P S cztery, no bo przecież użytkowników P S cztery jest całe mnóstwo w porównaniu do P S pięć, prawda, więc jasne, rozumiem, ale No ten tryb World Tour jest trochę męczący dla oczu, można powiedzieć, ale pomijając już to takie ostrzeżenie, sam koncept tego trybu World Tour mi się podoba, tylko że w tym demie jest tak naprawdę sam tutorial i jak się tak naprawdę kończy ten tutorial z tego World Touru, to się kończy też demo, więc trochę szkoda, że nie dali trochę więcej tego, bo tak naprawdę chodzi tu o to, że nasza postać będzie mogła mieć skille wojowników ze Street Fightera różnych, tak? Czyli w tym demie możemy mieć skille Luka, jednej z postaci, jako nasz awatar, ale potem będziemy odblokowywać innych nauczycieli i będziemy mogli też od innych jakby kustomizować sobie postać, dołączając do naszego wachlarza skilli właśnie umiejętności innych bohaterów, więc to jest ciekawy koncept, jeszcze drzewko umiejętności takie malutkie, możemy się przebierać, kupować ciuszki, fajna sprawa. Natomiast taką, jeżeli nie wiecie, to taką rewolucyjną dosyć nowością w Street Fighter sześć jest współczesny schemat sterowania. Jest jeszcze dynamiczne sterowanie, dostępne tylko w trybie offline, w trybach single i to będzie takie bardzo, bardzo uproszczone, że dosłownie przyciśnij przycisk, żeby wygrać. Natomiast schemat współczesnego sterowania to jest coś, co będzie na przykład też w bijatyce od Riot Games. Mianowicie chodzi o to, że no, uproszczone jest to sterowanie. Nie musicie wciskać dół, przód, pięść, żeby strzelić Hadokenem, tylko wystarczy samo przód i pięść, żeby strzelić Hadokenem. No, tak w uproszczeniu. I tego współczesnego sterowania schematu będzie można też używać online, co ważne. Tylko jest taki minus, że jakby wtedy nie będziemy mogli mieć dostępu do lekkiego, ciężkiego i średniego ciosu, bo jakby przyciski będą zmapowane inaczej, więc jakby tak, będzie łatwiej wykonywać te ciosy specjalne we współczesnym schemacie, ale w trybie klasycznym, Street Fighterowym, będzie można no po prostu więcej kombosów robić i bardziej kombinować z tymi ciosami lekkim, średnim i silnym, więc ja się przełączyłem dosyć szybko na klasyczny, no bo mam tę jeszcze pamięć, muscle memory ze Street Fightera pięć, więc nawet mi się trochę dziwnie grało na tym uproszczonym, ale to też jest bardzo fajna jakby informacja dla osób, dla których wykonywanie cios, ciosów specjalnych było jakieś takie niezbyt intuicyjne czy coś i głównie właśnie zależy im na singlu. Może w multi zresztą to też się sprawdzi, bo wiem, że ludzie grali w becie na, na współczesnym sterowaniu i szło im całkiem dobrze. Więc fajna sprawa, jakby więcej opcji dostępności, to zawsze dobra rzecz w bijatykach, bo o to chodzi, żeby jak najwięcej osób grało i żeby jak najwięcej osób nie odpadało szybko od trybu multiplayer, żeby było z kim grać, a nie tylko, żeby w trybie multiplayer po miesiącu zostawali sami hardkorzy, którzy mnie po prostu, którzy wiecie, wymiatają i wycierają mną podłogę. Także zawsze się cieszę, jak jakby twórcy próbują jakoś ułatwiać tę rozgrywkę w bijatykach, więc mam nadzieję, że to trochę graczy przyciągnie. No ale tak, ogólnie wrażenia są z samego dema na P S cztery średnie, jeżeli chodzi o P S cztery, bo to wygląda brzydko raczej. No i tak jak powiedziałem, ten tryb World Tour działa troszkę słabo momentami, no i też kontentu jest mało w tym demie, są tylko dwie postacie, możemy walczyć Luke'em albo Ryu i tyle, więc e, trochę szkoda. No mam nadzieję, że, mam taką cichą nadzieję, tak, że właśnie w środę, jak demo będzie na innych platformach, że dadzą trochę, dadzą trochę więcej postaci i tryb online, bo nie rozumiem, dlaczego nie mogli dać tyle postaci, co było w becie na przykład. Żadna z tych postaci, ani Ryu, ani Luke, ani Luke, to nie są moje ulubione postacie i nie chcę nimi grać w pełnej wersji nawet, więc trochę tak, no, Jestem trochę rozczarowany zawartością, ale rozumiem, że to też miało służyć głównie to demo prezentacji trybu World Tour, tylko znowu no, dosłownie dwadzieścia parę minut i kończymy to demo i tam tak naprawdę jest dosłownie małe liźnięcie tego, czym ten World Tour ma być, więc mogli dać kwadrans dłużej, no, tej kampanii, powiedzmy, dla pojedynczego gracza, ale to by było na tyle. Na pełną wersję bardzo czekam, jestem strasznie nahypowany, jak będzie jakakolwiek otwarta beta, to będę grał na pewno online od razu, ale dajcie znać, co wy sądzicie o Street Fighter sześć, o tym właśnie trybie World Tour, czy to ciekawy dodatek waszym zdaniem i czy uważacie, że takie uproszczone schematy sterowania do wyboru to dobra rzecz w bijatykach i czy pobraliście może już demo i sami zdążyliście spróbować tego, jak to działa na P S pięć albo właśnie jak e, średnio działa na P S cztery. A tymczasem to by było na tyle i do zobaczenia w kolejnych materiałach. W poniedziałek wpadnie materiał, uwaga, ze strzelanki Ubisoftu, która przypomina troszkę stare Call of Duty, więc zapraszam.